Długo pan tam był? 20 lat.
A pan dokąd tak po nocy?
Do Józefa Kaliny, bratem jestem.
Po co żeś przyjechał?
Koniecznie chcesz ludziom się narażać?
Co zamierzasz zrobić?
Boże jedyny, co to jest?
Chcesz wiedzieć?
A mój brat Józek to co? Lubiany jest we wsi?
Wniosek komendanta do Sądu Grodzkiego o ukaranie pańskiego brata za zniszczenie drogi publicznej. Wieś go chciała zlinczować.
Utwardzili sobie nagrobkami drogę.
I od siostry mi z daleko, bo już tej Ameryki nie zobaczę.
Józek, zostaw!
Mówią, że mi się w głowie pomieszało. Ale nie mogłem inaczej.
A teraz już wiesz, dlaczego we wsi ludzie cię na oko mają? Józek!
A wiesz, co jest potrzebne do przebaczenia?
Dziwne. Coś mi się nie zgadza.
Po co to panu?
Im bardziej coś ukrywają, tym bardziej człowiek chce to wiedzieć.
To się wszystko wyda.
Zrobi się szum na cały świat.
Czemu akurat ty, durniu?
Świat to jedno wielkie kurestwo. Nie dołożymy do tego ręki. Ten się śmierci nie boi, co śmierć widział jak normalną rzecz.